Pierwsza część walk na mapie Europy. Mamy tu piękne wojsko. I na przykład skrzynię skarbów. A w głównych rolach wystąpi budowlaniec Teslą jako Turcja, administrator Robloxa jako Rosja i człowiek Domino jako Szwajcaria. Nie czekajmy, zaczynajmy. Pierwsze, co się dzieje, to to, że Turcja wpadła na chytry plan zaatakowania Cypru. Korzystając ze swojej rakiety, miał, namierza już właśnie Cypr. To może być jej ostatnie chwile. Cypr został pokonany, więc Turcja może go zająć. W tym samym czasie Wielka Brytania, czyli złoty, jak go nazywam Golden, zdobył puchar za najlepszą gospodarkę w Europie. To, co się stało z, z Cyprem, niepokoi resztę świata. To może być niebezpieczeństwo, więc lepiej go zapobiec. Dlatego